No siemanko, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Michał z tej strony. Drodzy Państwo, dzisiaj odcinek taki trochę specjalny, ponieważ mam dla Was top osiem najlepszych prezentów dla kryptowalutowych świrów. Wiem, że jest dość późno, ale wybrałem takie rzeczy, no może nie wszystkie akurat, ale część powinna być do znalezienia w Waszych lokalnych sklepach albo w internecie. Wiem, że jest dość późno na taki odcinek, starałem się to zrobić już tydzień temu na Mikołajki, jednak no coś mi się tam wykrzaczyło i jest jak jest. To jest wideo inspirowane seriami Kuby Klawitera, który właśnie robi takie zestawienia, tylko że on robi prezenty bardziej technologiczne, a u mnie znajdziecie właśnie kryptoprezenty. No i starzy wyjadacze to na pewno wiedzą, co tutaj się pojawi na tej liście i właściwie to nie jest chyba wideo dla was, tylko bardziej dla, dla waszego partnera czy rodziny. Wiecie, no możecie im podsunąć takie wideo, macie tutaj, zobaczcie, od Michała nagrał takie zestawienie, jakbyś nie wiedział, nie wiedziała, nie wiedzielibyście, co macie mi kupić, to pewnie możecie wybrać tutaj coś z tej listy, a ja będę super zadowolony. A może również i wam przyda się taka lista, także już nie przeciągając, zapraszam na intro! Więc pierwszą propozycją, której mogliście się oczywiście spodziewać, jest Ledger. Jeśli chodzi o produkty, jakie mają oni dostępne, to chyba Ledger Nano S jest w tym momencie najlepszą opcją, ponieważ można tutaj zainstalować aż do stu aplikacji. Więc nie ma takich problemów jak przy Nano S, że trzeba non-stop odinstalowywać i zainstalowywać te aplikacje. Gdybym chciał sobie kupić Ledgera, to na pewno bym celował w tego Nano S Plus. Jeśli chodzi o ceny, tutaj są podane w norweskich koronach, ale po prostu musicie je sobie podzielić przez dwa, więc taki Ledger będzie kosztował około czterysta złotych. No a wiadomo, Nano X to już jest bajer, łączy się on tutaj przez Bluetootha. Jak wiadomo, no Ledger obsługuje bardzo dużo asetów, non-stop jest aktualizowany tutaj software, ale bardziej taki portfel bym traktował jako skarbiec, nie do codziennego użytku. Jeśli chodzi o jakąś alternatywę, no to mamy tutaj na przykład SafePala. SafePal kosztuje pięćdziesiąt baksów, jednak jeśli kupicie jednego, to wam nie wyślą go do Polski, trzeba kupić dwie sztuki, wtedy jest globalny free shipping. Jest tutaj więcej opcji, można sobie kupić taką blaszkę, na której można też trzymać seedy. Jeśli chodzi o sieci, no to naprawdę jest tutaj tego sporo, oni pracują bardzo mocno. Jest na przykład nawet Aptos, Aurora, Avalanche, Cosmos, wszystko, czego byście sobie nie wymarzyli, tutaj możecie znaleźć. Ja mam w ogóle ten portfel, wygląda on tak. Macie tutaj dostęp do zdecentralizowanych aplikacji, jest tutaj dostęp również do konta na Binance, które nie jest zweryfikowane, więc możecie też tradować sobie tymi środkami. Jednak no co jest lekko problematyczne, to to, że przy każdej transakcji trzeba tutaj skanować tą kamerą Q R kody. Ale jako portfel sprzętowy, którego nie używamy na co dzień, sprawdza się całkiem spoko. Więc lecimy dalej. Fajnym prezentem na pewno są monety. Tutaj akurat mamy srebrne monety, które są trochę bardziej przystępne. Dla takiego kryptoświra na pewno tutaj Bull and Bear. Do tego oni mają na przykład bitcoina. Tutaj jest jeden bitcoin. Halo, halo. O, proszę bardzo, za czterdzieści trzy złote. Jeszcze były inne te bitcoiny, ale teraz widzę, że nie są dostępne. Ale nie musi być to moneta z bitcoinem. Jeśli kupujecie ich więcej, to na pewno ten Krugerrand jest najbardziej popularny. Nie powinno być problemu z wymianą go. Możecie tutaj kupić na przykład znaki Zodiaku, albo są różne monety tematyczne. Jest tego o G M, G M, z General Motors akurat. Ja kupuję swoje monety na stronie Metale Lokacyjne. Jeśli byście chcieli coś droższego, to oczywiście możecie sprezentować taką złotą monetę. Ale jeśli chodzi o złoto, to akurat nie ma tutaj zbyt dużego wyboru. Lecimy dalej. Kolejną propozycją, którą warto jest mieć na swojej półce, poza tym może warto by było sprezentować komuś, to jest właśnie standard Bitcoina. Serdecznie polecam tą książkę każdemu. I teraz tak, taka książka kosztuje mniej więcej trzydzieści złotych. Możecie pewnie ją znaleźć też w Empiku, tylko wiadomo, Empik trochę drożej niż na tym Allegro przynajmniej. I ja również mam dla Was książkę, ponieważ mam tutaj dla Was książkę od Michała Zajda. Kryptowaluty dla zabieganych. Michała akurat nie znam osobiście, ale książka napisana bardzo takim lekkim językiem. Jeszcze jej całej nie przeczytałem, ale chętnie ją wyślę komuś, kto napisze, czemu to właśnie on powinien dostać taką książkę i w niedzielę wybiorę jedną osobę, ale to jeszcze nie koniec prezentów ode mnie, bo to nie tylko ja dzisiaj pokazuję, ale również i rozdaję. W ogóle to osiągnąłem pułap dziewięciu tysięcy followersów dzisiaj na Twitterze, także też chciałbym wam coś dać. No a skoro już mamy ten standard Bitcoina, skoro już mamy ten hardware wallet, to można też komuś zakupić Bitcoina, na przykład na giełdzie Bybit. Tak nagonimy leciutko. Jeśli planujecie komuś kupić w ogóle Bitcoina i go wrzucić na jakiś paper wallet z seedami, to proponuję wam najpierw zrobić dobre rozeznanie, czy ta osoba w ogóle się tym interesuje i czy ta osoba tego chce. Ponieważ znam wiele przypadków, że były przy wigilijnym stole rozdawane bitcoiny, a na kolejnej wigilii już nikt nie miał tych seedów, już nie było tych bitcoinów.
Także bez sensu, żebyście dawali komuś, jeśli nie ogarnia, o co chodzi. Więc tak, mamy już portfel, mamy już wiedzę w postaci książki, mamy już bitcoina. Teraz przydałoby się śledzić nasze portfolio w jakiś sposób. Ja wcześniej używałem Blockfolio, które zostało wykupione przez F T X-a. No i wiecie, co się stało. Nie mam już dostępu do mojego portfolio, to znaczy nie mam dostępu do danych, które tam wpisywałem. Tutaj akurat możecie się podłączyć giełdą. Mają oni tutaj bardzo dużo giełd do wyboru, chyba wszystkie giełdy obsługują. Wersja darmowa oczywiście powinna na początek starczyć, jednak wersja premium daje dużo więcej możliwości. Tutaj mamy takie specjalne portfolio, które dla Was stworzyłem. Kupiłem sobie jednego bitcoina wczoraj za szesnaście pięćset. No i zalecam używania takich portfolio trackerów, ponieważ musimy wiedzieć, czy jesteśmy w zysku, czy jesteśmy w stracie. Jakoś trzeba to ogarniać. Oczywiście jest dużo więcej różnych innych darmowych trackerów. Ja miałem przerwę od CoinStats, ale muszę tutaj wrócić i będę powoli budował nowe swoje portfolio. Chociaż może te dane z F T X-a da się jakoś wyciągnąć, odzyskać, nie wiem. Jak sobie tutaj wejdziemy w transakcję, to możemy zobaczyć, że wydaliśmy szesnaście pięćset na naszego bitcoina, jesteśmy siedem przecinek czterdzieści trzy, a nie, wy tego nie widzicie. No ale tutaj jak coś, to jest taki profit loss. I wam pokazuję, czy jesteście na zielono, czy jesteście na czerwono. Dobra, lecimy dalej. Tydzień temu, to jest w ogóle mój sklep. Tydzień temu właśnie dopinałem ten mój sklep. Jednak nie jest on jeszcze tym, czym chciałbym, żeby był. Wiem, że te ceny nie są za bardzo polskie. Cały czas nad nim pracuję, nie da się tutaj nic zamówić niestety. Nie da się tutaj tych produktów kupić, ale jak wszystko naprawię, jak będzie to działać, ponieważ też testuję te wszystkie materiały, koszulki i tak dalej. Wszystkie ubrania, jakie mam w sumie dzisiaj na sobie, zrobiłem sam, dzięki właśnie temu sklepowi Print on Demand. Wiem, że można to zrobić lepiej, ale od czegoś trzeba zacząć. Dlatego właśnie mamy obsuwę z tym wideo, bo byłem gotowy, prawie byłem gotowy na tydzień temu, na Mikołajki, ale było tutaj kilka zgrzytów i dalej nie mogę tego ogarnąć. Ale pokazuję wam tą opcję, bo można zakupić koszulkę swojemu świrowi, tylko no jeszcze nie u mnie. Ale żebyście wiedzieli, że pracuję nad tym i na pewno dam wam znać. Kolejną propozycją będzie gra Cashflow od Roberta Kiyosaki. Jest to bardzo fajna, edukacyjna gra dla dzieci głównie, chociaż dorośli też mogą w nią grać. Możecie w nią grać online w ogóle, tylko że online ona jest dostępna po angielsku, więc z dziećmi nie za bardzo. Ale można stworzyć takie fajne biznesowe wieczorki, gdzie będziecie się umawiać na przykład, żeby pograć w grę Cashflow. Jest ona dostępna w wersji fizycznej, tylko tutaj u nich na sklepie jest bardzo droga, bo kosztuje prawie czterysta dolarów, czterysta złotych. Z tym, że znalazłem wam promocję, bo jak uderzycie do Empika, to jest dwadzieścia pięć procent off, więc ta gra kosztuje tylko dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych tylko. Hmm.
Tak czy siak możecie ją sobie przetestować online najpierw i naprawdę polecam, bo ta gra jest warta tych pieniędzy. Ok, więc zostając przy grach, nie moglibyśmy ominąć Space Cartels. Ja wiem, że pewnie część z Was nie ma czasu na gry, chociaż to nie jest bardzo czasochłonna gra, w sumie to jeszcze nie wystartowała. Póki co, tak jak widać, dopiero się zbroimy. No i właśnie, ja jeśli bym miał syna, to na pewno bym mu uzbroił takiego bossa, bo już niedługo będzie tutaj dostępna opcja zarabiania na tej grze. To jest właśnie cały myk. Pokażę Wam może najpierw, w jaki sposób będzie można tutaj zarobić. Tutaj jest nasza Play and Earn Cycle. I cała zabawa zaczyna się od generatorów, które będą kosztować dziesięć dolarów. Te generatory będą nam dawać dwadzieścia pięć punktów energii, które będziemy mogli wykorzystywać na przykład w walkach na arenie, które pojawią się już niedługo. Później, po wygranej takiej walce na arenach, zwycięzcy będą dostawać tokeny D M T, jak i generatory. Tokeny D M T będzie można wymienić na mystery boxy, z których również będą wyskakiwać różne power-upy, jak i generatory oczywiście. Jeśli nie używacie danego gen-, generatora, to możecie go po prostu sprzedać na rynku za dziesięć dolarów. I w ten sposób, wykorzystując ten cykl, podejmując dobre decyzje, wygrywając areny, będziemy mogli zarabiać właśnie sprzedając generatory. Areny będą cztery, więc zależnie od waszego poziomu bossa będziecie mogli wybrać różną arenę. Więc najniższy poziom tych aren będzie dla osób, które nie mają za bardzo żadnego ekwipunku. Ale wiadomo, że im wyższy poziom będzie danej areny, tym większe będą również nagrody. No i żeby uczestniczyć w tych wyższych arenach, przydałoby się uzbroić naszego bossa, co wcale nie jest takie drogie, ponieważ jeśli chcielibyśmy kupić sobie takiego ringa na przykład, zapłacimy trzydzieści dolarów. Epic Ring tutaj kosztuje, zaraz wam powiem, ten Mythic to jest trochę za drogo. Epic kosztuje prawie dwieście dolarów, no to dość sporo. Tutaj mamy również amulety, low to high. Amulet taki rare dwadzieścia sześć dolarów, Epic sto szesnaście, to dość sporo. I Mythica nie ma żadnego wystawionego, chyba kupiłem ostatniego. Więc amulety i ringi generują dust, który będzie nam również potrzebny do uczestniczenia właśnie w arenach. No i dodatkowo mamy różne części ekwipunku w różnych cenach. Mówicie, że one są porozrzucane. Wystarczy tutaj kliknąć sobie na low to high i wtedy mamy od najtańszych do najdroższych. Myślę, że za jednego B N B można sobie spokojnie tutaj zrobić taki startowy pakiet dla naszego bossa. I jeśli nie mamy dzieci, które będą w to grać, jeśli my również nie, nie mamy za bardzo czasu to grać, to na początku następnego roku pojawi się opcja Scholarship, gdzie będziemy mogli wypożyczać nasz sprzęt, naszego bossa innym graczom, którzy chcieliby zagrać, a nie mają na przykład kapitału na uzbrojenie się, i w ten sposób będzie można się dzielić zyskami, nawet nie uczestnicząc aktywnie w grze. Tutaj na koniec Wam mogę pokazać artykuł o ostatnich zmianach, które zostały wprowadzone, więc jeśli jesteście zainteresowani, to możecie sobie obczaić. I tutaj również mam kilka rzeczy pod giveaway, właśnie taki sygnet. To są rzeczy, które mintowałem na live'ie i mamy Uncommon Signet, mamy również Rare Uranium Ring i mamy Common Four Clover Necklace. Więc jeśli chcielibyście dostać któryś z tych itemów, to napiszcie mi, dlaczego to właśnie wy powinniście go dostać. Tylko napiszcie, jeśli chodzi o książkę, to również prosiłbym was, żebyście tam dopisali, że chodzi o książkę. Jeśli chodzi o wisiorek, to napiszcie, że chodzi o wisiorek. Rare Ring, Rare Ring i Uncommon Signet, Uncommon Signet, żebym wiedział. A ja w niedzielę wybiorę cztery osoby, które zostaną nagrodzone właśnie tymi itemami i książką. Będę się do was odzywał w komentarzach, także bądźcie czujni. Życzę wszystkim powodzenia, a takie zestawienia, no mam nadzieję, że w następnym roku już zrobię na czas i ten sklep będzie funkcjonował w pewien sposób. Także to by było na tyle. Dzięki wielkie za obecność. Zostaw jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Siemanko, pozdrówki. Yo!